Witam was ludziska bardzo serdecznie w nowym projekcie z serii Zagrajmy w. Tym razem jest to kolejna już modyfikacja do gry Gothic dwa Noc Kruka o nazwie Tajemnice Jumangi. I o czym ten mod opowiada? Ten mod opowiada o pewnej wyspie będącej na Morzu Myrtańskim. I na tej wyspie jest yy, zlokalizowane pewne więzienie dla najgorszych przestępców. I my wcielamy się w postać jednego z więźniów i naszym zadaniem będzie właśnie ucieczka z tej wyspy. Jako że wyspa jest zamieszkana przez strażników oraz prawdopodobnie groźne zwierzęta, więc nie będzie łatwo nam uciec, jakoś będziemy musieli sobie poradzić. To jeszcze przede wszystkim zapasy nam się kończą. No i jakoś będziemy musieli zdobyć pożywienie. Nazwa te, tej modyfikacji przypomina mi pewien film Jumangi. Pewnie większość z was oglądała ten film. Był to film na temat gry planszowej, która zmieniała wydarzenia y, dziejące się w świecie. To znaczy, jeśli y, dana osoba zagrała w tą grę, to musiała się liczyć z tym, że ta gra mogła y, powiedzieć, zapowiedzieć, tak jakby zawróżyć, y, co się stanie w danym świecie. I dana rzecz faktycznie miała miejsce w prawdziwym świecie. I to było całkiem fajne, ponieważ działy się różne rzeczy w prawdziwym świecie. No jakoś głównym bohaterom udało się w końcu tą grę przejść. Ale to oczywiście nie na temat. Zaczynamy tutaj naszą modyfikację. Jeszcze powiem wam taką ciekawostkę, że yy, dodano opcję sprintu i wytrzymałości w tej modyfikacji, więc może być ciekawie. Coś takiego było oczywiście w returningu. Dobrze, zaczynamy grę. Zobaczy... Yy, łatwy, średni... No oczywiście zaczynamy na średnim. Spróbujemy w sumie. I rozpoczynamy. Zobaczymy, jak to nam się potoczy ta gra. Oczywiście też gra posiada własne intro oraz yy, outro,
Es war eigentlich eine ruhige Nacht, aber irgendwas war anders.
które mi się niestety nie wyświetla, przepraszam was bardzo za to.
Mein Kopf. Äh.
No trudno. Dobra, jesteśmy w więzieniu, jak widać. Piszę sobie grę.
Nie jesteśmy sami, mamy naszego towarzysza też.
Hey. Mann, ich will jetzt hier endlich hier raus.
<laughs> Klar, wird schließlich Zeit, dass du deine Essenzration abarbeitest. Schwing deinen Arsch rüber zum Erdhügel.
Z tego co widzę, jest dubbing niemiecki.
Drüben wirst du dann machen, was dir befohlen wird.
No oczywiście sama modyfikacja jest niemiecka,
Haben wir uns verstanden?
Ja, und jetzt mach endlich das scheiß Gitter auf.
zrobiona przez Niemców.
Da wirst du dich noch einen Moment gedulden müssen. Die Gitter öffnen sich von alleine. Ach, was geht dich da? Das kann dir doch egal sein.
Hey, soll ich dir mal was erzählen?
Was?
Dein Gefasel ist so interessant wie ein Baum im Wald.
<laughs>
Na, warte. Ich werde dafür sorgen, dass du so schnell wie möglich gehängt wirst.
Hm, natürlich.
Ich gebe dir noch eine letzte Warnung. Treibst dich nachts nicht draußen herum. Wenn doch, dann kann ich für nichts garantieren.
Pierwszą rzecz, którą od razu zauważyłem, są dosyć duże paski y, życia oraz many i wytrzymałości i tak samo y, tak samo podczas rozmowy jeszcze widać te paski życia i tak dalej, czego na przykład w zwykłym Gothicu nie było. To jest taka zmiana. Pogadajmy z Rafaelem.
Hey!
Hallo Raphael.
Mann, ich will hier raus. Es wird Zeit, dass wir hier abhauen.
Ja, ich bin ganz deiner Meinung.
Okay, ich wusste, ich kann auf dich zählen.
Aber wie sollen wir hier flüchten? Wir sind auf einer schwer bewachten Insel mitten in der Myrtanischen See.
Da hast du recht, aber es muss einen Weg geben. Wir müssen einfach die Ohren offen halten, aber wehe, du flüchtest ohne mich.
Keine Sorge, ich werde meine Ohren offen halten.
Rozdział pierwszy, więźniowie Parktosu. Dobra, co ja tutaj mogę zrobić? Mamy kości jakieś. Mamy chleb, wodę.
Halt! Ich habe dich gewarnt.
Aber...
Kein Aber!
Co jest? Fuck. Aha, spoko, to ja nie mogę niczego ruszyć. No dobra, powiedzmy. Okej. Jeszcze raz pogadajmy.
Hey.
Jaki sposób teraz mam znaleźć w sumie? Nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać, szczerze powiedziawszy. Jest środek nocy.
Hmm. Mam się przespać, czy co? Zobaczmy, czy to coś da. A faktycznie, jak się przespałem, no to mogę wyjść w końcu stąd i porozglądać się trochę po tej, po tym więzieniu całym.
Warte mal. Bewegen.
Ja?
Nein.
Ver-
No dobra, porozglądajmy się. W takim razie. Hmm. Co my tu mamy ciekawego? Jakaś książka. Exp. Mamy kosztowności, nie wiem, czy je chcę zabierać generalnie. O, książka expa, no to na pewno mi się przyda.
Verstehe.
To się na pewno przyda. Może wezmę w sumie. Co mi tam? Jak nikt nie patrzy, no to czemu nie? Gorzej jak mnie przyłapią. No to już będzie problem, ale martwmy się, my, martwmy się później. Nie teraz. Ym, tutaj chyba śpią ci cali strażnicy. Zobaczmy, czy mogę z nimi pogadać, czy coś. Czy się wkurzą na mnie, że ich budzę.
Halt, du darfst nicht.
Lord Gunther.
Hey!
Ich, äh, nein.
Stirb!
O fuck, no to się wdupiłem nieźle. Może lepiej nie będę ich budził w sumie. Skoro tak to ma wyglądać. Mamy jak... Fuck! Co to jest?
Czego u diabła chcesz?
Mamy tu jakąś wajchę, ale nie mogę jej uruchomić niestety. Potrzebuję może czegoś. Fuck.
Hey!
Ich.
Dobra, to może będę się zwijał, panowie. Jak mnie tu nie chcecie. Będę się zwijał, nie ma mnie tu już. Tu jest kuźnia chyba. Tego nie da się otworzyć. To I P A. Tu jest wyjście. Szczur. Pełno szczurów, pełno chrząszczy. Sobie tu biega.
Hast du nichts Besseres?
No nie mam niestety. Tutaj jakiś strażnik pracuje
Hey,
przy palisadzie.
was machst du?
Ich repariere die Mauer. Sieht man das nicht?
Und wer hat die Mauer beschädigt?
Sag mal, willst du mich verarschen? Ein Sturm natürlich.
Sztorm zniszczył. O fuck.
Ach ja, bevor du gehst. Ich habe einen Auftrag für dich.
Mach deinen Scheiß doch selbst.
Sag mal, willst du etwa noch heute gehängt werden?
Hm, schon gut. Was soll ich machen?
Hörst du die ganzen Ratten hier? Mann, bei diesem Lärm kann und will ich nicht arbeiten.
Soll ich jetzt Mitleid mit dir haben? Was stellst du dir unter helfen vor?
Jetzt hau ich dir aber gleich eins in deine dreckige Visage.
Beruhig dich.
Gut, kümmere dich einfach um die Ratten und lass mich in Ruhe.
Wenn's sein muss.
Mam zabić szczury, no dobra. Zajmiemy się szczurami, może to coś... O, piła. Wezmę tą piłę, może się przyda do czegoś później. Nie mogę z niej korzystać, nie mogę. Szkoda, no dobra. Szczur. Nie mam broni, muszę z pięści.
Jedna bestia mniej.
Niestety. Ale dobra, poradzimy sobie. Tu jest wyjście chyba, generalnie. Ano, tam jest jakieś przejście gdzieś indziej. Strażnik, strażnik. Kolejny szczur.
Hej, ciągle to potrafię.
Kolejny zabity, dostałem przynajmniej expa za nie. trzydzieści. Przynajmniej te szczury są małe. Ciekawe, ile ich jest ogólnie. O, młotek. Dlaczego nie mogę korzystać z tych narzędzi? Byłoby łatwiej. Szkoda, że nie mogę.
Hej, ciągle to potrafię.
Expa mi ukradłeś, złodzieju. O M G.
Hej, ciągle to potrafię.
Kolejny zabity. One mnie atakują, fuck.
Czy gdzieś tu jeszcze jakieś są szczury? Hmm. Może to już wszystkie. Sprawdźmy. Czy faktycznie już wszystkie zabiłem. Spytajmy się tego typa.
Hey. Wegen den Ratten.
Ja.
Sie sind tot.
Gut gemacht. Und jetzt hau ab.
No tak, oczywiście nic nie dostałem. Znaczy nic poza levelem. Czego mogłem oczekiwać więcej. Czy my tu coś mamy jeszcze? Hmm. Skazańcy. Tutaj byłem, tu jest kuźnia, tu jest nie wiem co. Zobaczmy, może da, da radę to otworzyć.
Hm, ich habe weder einen Dietrich noch den Schlüssel.
Jednak nie. O, mam na imię John w ogóle. Tu jest ruda i to w dużej ilości. Mogę pogadać ze skazańcami? Nie.
Wszyscy tutaj umrzemy.
Super. Morale widzę świetne.
Gdybyś choć raz spróbował żarć.
To może, może pójdę gdzie indziej w sumie. Jak tutaj nie mogę nic zrobić. Yy, tam idę. Teraz. Zobaczymy, czy znajdę coś ciekawego. Jakoś stąd trzeba nawiać w końcu. To szukamy każdej możliwej drogi ucieczki. Całkiem ładnie ta wyspa wygląda, ale chyba taka mała trochę jest. W sumie. Dobra, zejdźmy po drabinie. Kolejnej. Tutaj wydobywują więźniowie rudę, z tego co widzę.
Lukas.
Hey du. Wie gefällt es dir hier?
Willst du mich verarschen?
Nein, das war doch nur eine ganz normale Frage.
Soll ich dir zeigen, wie es mir hier gefällt?
Hm.
Ja, warum nicht?
Okay, ich zeige dir jetzt, wie es mir hier gefällt.
Cholera, on ma kilo. Może mi się uda go pokonać. Nie.
To było dobre.
Kurde no. Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz może.
Oh, du bist der Neue. Komm mal her, Bürschchen.
Was willst du von mir?
Du wirst jetzt machen, was ich dir sage. Haben wir uns verstanden?
Mir bleibt wohl keine andere Wahl.
Spróbuję pobić tego typa jeszcze raz, ale może być ciężko.
Hey, du. Ja.
Okay.
Na bogów.
Au. Ała!
To było dobre.
Kurde, no ciężko się z nim walczy. Jakoś będę musiał taktykę obmyślić.
Hey, du. Wie gefällt es? Ja.
Okay.
O rany.
O bo...
No, czemu on mnie trafia wciąż, ja pierdzielę. Cholera jasna, jak, jak ja mam tego uniknąć niby? Bez jaj. Czekajcie, zrobimy może taki myk.
Nieźle.
Ja pierdolę. Teraz spróbuję jeszcze ostatni raz. Przydał, przydałby mi się kilof generalnie.
Hey. Wie gefällt? Ja.
Okay.
O rany.
O bo... Na Bogu.
A, w ten sposób. Okej.
Na...
Fuck. Tylko mały teren niestety do walki. I on się musi cały czas bronić, kutafon.
Nieźle.
A wiecie co? Może ja tutaj wyłączę nagrywanie i zobaczymy się, jak już go spróbuję pokonać, więc widzimy się za chwilę. Udało mi się kutafona pokonać w końcu, ludziska. Zobaczymy, czym to zaowocuje.
Da ist nichts zu holen.
W sumie tym, że mam kilof teraz. No, przyda mi się kilof. Zobaczymy, czy on nam coś powie ciekawego. Zmęczony skazaniec.
O, moja głowa.
Mann, oh Mann, du hast ja einen ganz schönen Schlag drauf.
Also gefällt es dir hier?
Schon gut.
<laughs>
Warte mal.
Pogadajmy z tym skazańcem. Zmęczonym.
Was machst du hier?
Ich mache Pause. Und jetzt verschwinde.
No dobra. Chwasty, chwasty. Igmar.
Hey du.
No to jest tak w ogóle prolog, lol.
Wer bist du?
Ich bin Igmar. Sag schon, was soll ich dir mischen?
Was? Was meinst du damit?
Ich habe früher in einer Kneipe gearbeitet. Dabei erlernte ich die Künste des Schnapsbrennen.
O, wódka.
Verstehe. Und warum bist du dann hier? Eine Schlägerei?
Nein, ich habe für einen Kunden einen Schnaps namens Teufelskrollen hergestellt. Leider hat er den Schnaps nicht überlebt.
<laughs> LOL!
Und darum bin ich hier.
Okay.
Na Junge, willst auch einen Teufelskrollen?
Später vielleicht.
Dobra, w porządku. To pogadajmy z tym całym typem. Nadzorcą.
Hey du. Und welche Drecksarbeit soll ich für dich erledigen?
Einer meiner Gefangenen ist verschwunden.
Wie hast du das angestellt?
Pass auf, was du sagst, Bürschchen. Finde ihn und bring ihn her.
Chodzi o tego zmęczonego? Patrz. Teodor.
Hey. Na, wie geht's?
Oh, ich hasse diese Arbeit.
Du kennst nicht zufällig einen Fluchtweg, oder?
Natürlich kenne ich einen Fluchtweg.
Wirklich? Erzähl.
Spring doch einfach über die Mauern und schwimm dann so schnell und weit, wie du kannst.
To jest jakaś myśl.
Ganz witzig. Kann ich etwas für dich machen?
Ale oczywiście bezsensowna.
Du hast nicht zufällig Sumpfkraut bei dir?
Nein.
Kannst du mir Sumpfkraut besorgen?
Versprechen kann ich dir nichts, aber ich halte meine Augen offen. Hier hast du Sumpfkraut.
Siła plus jeden, nice.
Danke. <laughs> Ich freue mich schon auf den heutigen Feierabend. Dafür bekommst du von mir drei Erzbrocken.
Po co mi ruda? Hmm. Może się przyda w sumie. Tutaj widziałem jakieś zaklęcie. Czy co to było? No jest tutaj zaklęcie. Zwój, o. Sen, przyda się w sumie. Dobrze ukryty. Pogadajmy z tym zmęczonym.
Der Aufseher sucht dich.
Nein, bitte verrat mich nicht.
Was würdest du mir dafür geben?
Ich habe nichts. Hab Erbarmen.
Ich werde dich nicht verraten.
Danke. Ich werde für dich mitbeten.
Tylko co teraz powiem strażnikowi, pytanie. Hym. Zobaczmy.
Hey, du! Ich habe den Gefangenen gefunden.
Und?
Er ist tot.
Was?
Oh, fuck.
Naja, egal.
Sonst noch was zu machen?
Ja, befrei das Feld vom Unkraut.
Ich bin doch kein Gärtner. Mach deinen Scheiß gefälligst selbst.
Dank dieser Aussage kannst du deine Essensration erstmal vergessen. Selbst schuld, du Held. <laughs> Und jetzt kümmere dich um das Feld.
Super chwasty. To pozbieramy sobie. Hm. Jak z rzepą. W zwykłym Gothicu. Co, tyle?
Hey.
Mach deine Arbeit!
Hey. Ich habe das Feld von Unkraut befreit.
Szybko mi poszło.
Sehr gut.
Kann ich jetzt Pause machen?
Sag mal, willst du mich verarschen?
Warum? Hast du etwa noch eine Aufgabe für mich?
Ja, du wirst jetzt Brot und Wasser an die Gefangenen verteilen. Aber nur diesen Sträflingen. Hier, und jetzt mach dich an die Arbeit.
Okej, chleb i woda. To zacznijmy rozdawać.
Hey, du. Hier hast du deine Portion.
Danke.
Okej, pierwszy.
Hey.
Drugi.
Hier hast du deine Portion.
Danke.
Trzeci.
Hier hast du deine Portion.
Danke.
Czwarty.
Hier hast du deine Portion.
Danke.
Piąty.
Hey, du. Hier hast du deine Portion.
Danke.
I co mam teraz tamtemu dać? Spróbujmy w sumie. Chyba że to dla mnie ma być, nie wiem.
Bitte, gib mir auch etwas zum Essen.
Aber dann habe ich nichts mehr zum Essen.
Bitte.
Ja, hier.
Danke, ich bin dir auf ewig dankbar.
Dobra, rozdałem, powiedzmy. Brązowy grzyb. Pogadajmy z nadzorcą. Nie z tobą.
Ich habe die Nahrung verteilt.
Sehr gut. Du hast alle Arbeiten erledigt. Jetzt kannst du erstmal Pause machen. Bis mir wieder etwas einfällt, was du machen könntest. <laughs>
Dobra, ludziska, tutaj zakończymy nasz pierwszy odcinek z tej modyfikacji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy. Modyfikacja jak na razie mi się podoba, szczerze powiedziawszy. Będzie, z tego co widziałem, zajmować około pięć do dziesięciu godzin. Więc tak średnio. No ale dobra, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!